Witam Was wszystkich serdecznie i bardzo proszę, żebyśmy otworzyli nasze Biblię na Ewangelii Łukasza, rozdział 19 od pierwszego wersetu. Ewangelia Łukasza, rozdział 19 od pierwszego wersetu. I wszedłszy do Jerycha, przechodził przez nie. A oto mąż imieniem Zacheusz, przełożony nad celnikami, człowiek bogaty, pragnął widzieć Jezusa, kto to jest, lecz nie mógł z powodu tłumu, gdyż był małego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wszedł na drzewo sykomory, aby go ujrzeć, bo tamtędy miał przechodzić. A gdy Jezus przybył na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź śpiesznie, gdyż dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. I zszedł śpiesznie i przyjął go z radością. A widząc to wszyscy szemrali, mówiąc: do człowieka grzesznego przyszedł w gościnę. Zacheusz zaś stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę majątku mojego daję ubogim, a jeśli na kim co wymusiłem, jestem gotów oddać w czwórnasób. A Jezus rzekł do niego: dziś zbawienie stało się udziałem domu twego, ponieważ i on jest synem Abrahamowym. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Zacheusz był celnikiem, a więc człowiekiem, który w naszym rozumieniu rzeczywistości był kolaborantem. Współpracował z Cesarstwem Rzymskim. Pamiętamy, że w tamtym czasie Cesarstwo Rzymskie okupowało teren Izraela. A więc to był człowiek, który ściągał podatki dla okupanta, który łupił swój naród. I na dodatek był jeszcze przełożonym nad tymi celnikami, człowiekiem bogatym, a więc takim, który tak naprawdę dorobił się na tym nieszczęściu swojego narodu. I to wszystko spowodowało, że wszyscy, którzy byli jemu współcześni, mieli już wyrobione zdanie na temat jego samego. I nikt nie zadał sobie trudu, żeby zastanowić się, jakim jest w rzeczywistości, ale to, że był celnikiem, wystarczyło, żeby odsądzić go od czci i wiary, uznać go za grzesznika, nie podawać mu ręki, nie jadać z nim i tak naprawdę wyrzucić go zupełnie na margines społeczeństwa. W rzeczywistości natomiast Zacheusz był zupełnie innym człowiekiem. Jak czytamy ten fragment, widzimy, że był człowiekiem prawym, człowiekiem sprawiedliwym. Człowiekiem, który miał świadomość tego, że wykonując ten zawód, który wykonuje, naraża się swoim bliskim, swoim współplemieńcom i tak naprawdę człowiekiem, który stworzył sobie swój własny katalog moralny znacznie wyższy niż przewidywało to prawo mojżeszowe. Pamiętam, że prawo mojżeszowe nie mówiło o tym, aby oddawać aż połowę swojego majątku ubogim, a on to robił. Prawo mojżeszowe mówiło, że jeżeli coś się wymusiło na kimś, to trzeba było oddać to, co się wymusiło i dodać do tego 20%, a więc trzeba było oddać 120% tego, co się zabrało. Natomiast Zacheusz postanowił, że będzie oddawał aż 400%, 3 razy więcej niż nakazywało prawo mojżeszowe. A więc był człowiekiem prawym, był człowiekiem sprawiedliwym, Niewątpliwie był człowiekiem, który bolał z tego powodu, że wykonuje taki, a nie inny zawód, ale przede wszystkim Zacheusz był człowiekiem, który pragnął widzieć Jezusa. To, że człowiek bogaty, człowiek na stanowisku chciał widzieć Jezusa, nie było wcale rzeczą taką oczywistą. Pamiętamy, że faryzeusze byli to ludzie, którzy chcieli raczej złapać Jezusa na jakiejś nieprawości i go zabić, a Zacheusz chciał go widzieć. I dlatego pragnienia, żeby widzieć Jezusa, był w stanie nawet się upokorzyć, narazić się na wstyd, ponieważ człowiek na stanowisku, wysoki rangą, bogaty, nie powinien wchodzić na drzewo, żeby zobaczyć Jezusa. A jednak on miał takie pragnienie. Widzimy więc, że tak naprawdę było dwóch Zacheuszów. Był jeden Zacheusz, ten wykreowany przez ludzi, Zacheusz zły, Zacheusz grzeszny, Zacheusz, któremu nie można podać ręki. I był Zacheusz prawdziwy, taki jakim widział go Jezus. Zacheusz sprawiedliwy, Zacheusz bogobojny i Zacheusz, którym Pan Jezus chciał spotkać się i zjeść z nim kolację. I bardzo często się zdarza, ponieważ ta historia zdarzyła się wiele lat temu, ale bardzo często zdarza się również dzisiaj, że niektórzy z ludzi mają dwa oblicza. Takie, które wykreowali sami, bądź które wykreowali dla nich inni ludzie i takie, które jest rzeczywiste, prawdziwe, takie, które widzi Pan Jezus. I ta historia ma trzy wymiary dzisiaj w naszych czasach, ponieważ ma na pewno wymiar optymistyczny, ma też wymiar taki, który wzywa do upamiętania i ma też taki wymiar refleksyjny. Dlatego, że dla tych, którym ludzie wykreowali, historia optymistyczna, ponieważ mamy świadomość tego, że bardzo często zdarza się tak, że ludzie kreują obraz innych ludzi. Już w szkole wiemy o tym, że jeżeli ktoś się dobrze uczy, dostaje łatkę kujona, z takim kimś się raczej nie rozmawia, raczej wydaje się, że już on musi być gdzieś indziej, on jest dobre ma kontakty z nauczycielami. Wiemy o tym, że w pracy bywa tak często i często mieliśmy, myślę, wiele z nas miało takie sytuacje, że kiedy pracujemy uczciwie, kiedy nie przeklinamy, kiedy nie palimy papierosów, kiedy nie kradniemy, to wtedy jesteśmy inaczej postrzegani. Nie jesteśmy już takim dobrym kompanem, nie jesteśmy takimi ludźmi, z którymi się otwarcie rozmawia. Pamiętamy, że był taki czas i taki ustrój, gdzie było powiedzenie, które mówiło, że jeżeli ktoś nie pije, to na pewno donosi. I wiemy o tym, że bardzo często jest tak, że ludzie wyrabiają sobie opinię na temat drugiego człowieka, na jego temat, na podstawie kilku zupełnie nieistotnych elementów. Mają taki stereotyp i są tacy ludzie, którzy cierpią z tego powodu, że wykonują jakiś zawód, na przykład, nie wiem, prawnik, lekarz lub ktoś inny i to już jest łatka, że ten ktoś jest na pewno zarozumiały, na pewno jest w jakiś sposób inny, wywyższa się. Są też tacy, którzy po prostu mają charakter taki introwertyczny i przez to również mogą być uważani za tych, którzy wywyższają się, którzy nie chcą rozmawiać. I jest wiele takich sytuacji, gdzie na podstawie drobnych, zupełnie nieistotnych rzeczy Również wyrabiamy sobie pewną opinię na temat drugiego człowieka. I dla tych wszystkich ta historia jest optymistyczna, ponieważ mówi, nie martwcie się tym, co mówią was ludzie. To nie ma żadnego znaczenia. Pamiętajcie, jak widzi was Jezus. <clears throat> I dla tych wszystkich ta historia będzie optymistyczna, będzie radosna, ponieważ będzie mówiła, że ludzie nie mogą ciebie zniszczyć, ludzie nie mogą zrobić ci nic złego. Ważne jest to, co widzi Jezus. Ale ta historia będzie też wzywała do upamiętania tych, którzy sami sobie wykreowali pewien obraz swojej osoby. Ja wiele lat temu, kiedy jeszcze byłem człowiekiem niewierzącym, spotkałem pewnego człowieka w miejscu jego pracy. I ten człowiek w miejscu swojej pracy był człowiekiem strasznym. Był arogancki, obrażał innych ludzi, był bardzo agresywny. I później minęło wiele lat, ja się nawróciłem i tego samego człowieka spotkałem w jednym ze zborów. I w tym zborze ten człowiek był zupełnie innym człowiekiem. Był miły, był uśmiechnięty, był grzeczny, był jak plaster miodu. I do dzisiaj zastanawiam się i wtedy się zastanawiałem, który z tych ludzi był prawdziwy, który miał prawdziwe oblicze. Ponieważ bardzo często zdarza się tak, że robimy bardzo wiele, żeby wykreować swój obraz, swój wizerunek. I może być tak, że w domu, w rodzinie jesteśmy wspaniałymi ludźmi, ale okazuje się, że w pracy jesteśmy apodyktyczni, jesteśmy źli, już z sąsiadami toczymy jakieś wojny. I tak naprawdę to, jacy jesteśmy w domu, jest zupełnie inne w stosunku do tego, jacy jesteśmy gdzie indziej. Może być też odwrotnie, że w pracy na przykład uważają nas za człowieka kulturalnego, wspaniałego, a w domu jesteśmy jakimś demonem, człowiekiem, który niszczy, który upokarza, który molestuje. I jest wiele takich sytuacji, kiedy kreujemy swój obraz, a w rzeczywistości jesteśmy innymi ludźmi, innym człowiekiem. I bardzo często jest też tak, że my jako ludzie wierzący doskonale znamy Słowo Boże, wiemy, jak powinno być, wiemy, jak powinniśmy postępować. Wiemy o tym, co Słowo Boże mówi na przykład na temat pomocy bliźnim, a wystarczy, że jesteśmy pod przysłowiową biedronką i widzimy kogoś, kto potrzebuje pomocy i wszystko to, co wiemy, to, co wszystko umiemy, gdzieś zapominamy. Nie mamy szacunku, mamy tylko pogardę i nic więcej. Dlatego bardzo ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, że to, jaki obraz wykreujemy samego siebie w otoczeniu naszych najbliższych, dla samych siebie, w otoczeniu naszej rodziny, nie ma większego znaczenia. I dla tych wszystkich ludzi, którzy swój obraz wykreowali, którzy w ten sposób postępują, ta historia na pewno będzie takim wstrząsem ku upamiętaniu, ponieważ mówi ona, nieważne jaki obraz swój wykreujesz, nieważne jak piękny obraz stworzysz, ale Jezus zna twoje prawdziwe oblicze, wie jaki jesteś, wie jaki jesteś w domu, jaki jesteś w pracy, wie co tak naprawdę myślisz, kiedy widzisz biednego i potrzebującego, wie tak naprawdę wszystko.
A dla nas wszystkich ta historia na pewno będzie pewną refleksją, ponieważ my wszyscy, tak jak Zacheusz, zapragnęliśmy w naszym życiu widzieć Jezusa. Zacheusz zapragnął widzieć Jezusa i my również zapragnęliśmy. Zacheusz wszedł na drzewo sykomory, żeby zobaczyć Jezusa, a my przyjęliśmy chrzest, zostaliśmy ochrzczeni Duchem Świętym, wyznaliśmy Jezusa, nawróciliśmy się, ale tak naprawdę to jest ten sam wymiar. Zapragnęliśmy widzieć Jezusa. I tak jak Zacheusz, my również tego Jezusa kiedyś spotkamy. Zacheusz spotkał go tak, jak spotkał, czyli wtedy, kiedy Jezus chodził po ziemi, a my spotkamy go wtedy, kiedy nas Pan Bóg odwoła, albo jeżeli tak się zdarzy, przyjdzie wcześniej, a my tutaj będziemy. Ale tak czy tak spotkamy Jezusa. I musimy zadać sobie pytanie, i z tym pytaniem chciałbym nas wszystkich zostawić. Czy ten Jezus, którego spotkamy, ten Jezus, który przyjdzie i ten Jezus, który doskonale zna moje serce, moje prawdziwe oblicze, czy ten Jezus powie do mnie: pójdź, będziesz dzisiaj ze mną wieczerzał, czy też przejdzie pomimo i pójdzie wieczerzać z kim innym. Amen.